Się wymeldowuję z hotelu. Taki całkiem sympatyczny, bo taki pośrodku jest patio, a naokoło pokoje. Także całkiem nieźle. Jest godzina dziewiąta, niedziela i jadę teraz do Warner Bros. Studio. Tam jest taki studio tour. E, jakieś takie sceny filmowe, miejsca, gdzie nagrywają i tego typu rzeczy. Podobno nie można tam nagrywać, także chyba, chyba nic wam stamtąd nie pokażę. Ale to się jeszcze, to, to się jeszcze okaże na miejscu dokładnie, jak to wygląda tam. Może chociaż jakieś fotki e, porobię. Także lecę. Jak się uda, to wam coś pokażę. Jak nie, to pewnie spotkamy się na Venice Beach. See ya.
And we asked our people who work here in the lot, what do you want to see? They said, we would like offices, but we also want a New England neighborhood. They said, we'll give you both. So all these offices, or all these houses you see here, are also offices for different productions. When Young Sheldon was here, they had their offices here. For Dukes of Hazzards, this is Hazzard County, Georgia, and the list goes on and on and on. It's even Medford, Texas for Young Sheldon, Batman series. Now, they always run up to Commissioner Gordon's office every single episode.
No i właśnie skończyłem tour po Warner Bros. Studio. Naprawdę polecam. Super miejscówka. Można poznać, jak kręcą, w których miejscach, jakie seriale, jak to wygląda na miejscu. I można się nieźle zaskoczyć, że w jednym miejscu nagrywają trzy różne <laughs> seriale albo trzy różne miejscówki w tym samym miejscu i to jest ciężko rozróżnić na, na filmie, a jak to pokażą na żywo i z przebitkami, jak to wyglądało finalnie na filmie, to, to naprawdę robi robotę. I bardzo ciekawy ten tour, także polecam. Całość zajęła około trzech godzin, ale to też zależy, kto jak długo czasu spędza przy których, przy których wystawach. I super są te wystawy, takie bardzo, bardzo blisko można podejść do tych wszystkich rzeczy, kostiumów, jakichś modeli samochodów, które były na przykład w Batmanie, w D C i tak dalej, i tak dalej. Także polecam zdecydowanie.
pięć na pięć jakby co. No i dobra, lecę teraz dalej. Yy, mam trochę czasu, to pojadę sobie na obserwatorium. Yy, tam jakiś widok na miasto. To jest taka też miejscówka, która była między innymi, którą ja pamiętam z G T A. Także lecę to zobaczyć, jak jeszcze mam czas. A wieczorem przed odlotem jeszcze na Venice Beach pojadę. Także, także to będzie chyba tyle dzisiaj. No i dotarłem pod obserwatorium. Jestem tu już któryś raz, ale do tej pory to tylko G T A, pierwszy raz na żywo. Także <laughs> podziwiam widoki. Fajnie to widać, bo jest ten widoczny napis Hollywood. Z tamtej strony wam zaraz pokażę. Jest panorama, widok na miasto, no i te obserwatorium całe, także rozejrzę się tutaj, yy, nagram wam jakieś przebitki, pokażę wam, jak to wygląda. Tam o jest napis Hollywood, gdzie byłem wczoraj. Tak to wygląda. Tutaj za mną jest obserwatorium i tam można wejść przednie i wtedy masz się widok na całe miasto, na panoramę, także idę tam i pokażę wam, jak to wygląda. W tej kopule za mną jest teleskop. Drzwi są tam otwarte, tak jak widzieliście, można zobaczyć, no ale jest tam ciemno i się światło mocno odbija od tych szyb, także ten sam teleskop, y, słabo jest widoczny. Y, to musiałoby być ciekawe tutaj przyjść, nie wiem, czy tu można w ogóle, ale obserwować gwiazdy tym teleskopem. To musiało być dopiero coś fajnego. No. Ale widok stąd jest super na całą panoramę miasta. Fajna miejscówka, warto odwiedzić, polecam.
No i dobra, wyszedłem już z obserwatorium. Zdecydowanie dziesięć na dziesięć. Ta wystawa w środku to nawet lepsza niż te widoki, <laughs> które, które stąd można zobaczyć, bo widziałem podobne z tego znaku Hollywood wczoraj, a te wystawy super pokazane ta kwestia Tesli, różne tutaj pierwiastki, układy gwiazd i tak naprawdę wszystko interaktywne. Także całość dziesięć na dziesięć, polecam tu przyjechać. I dojechałem do Venice Beach. Kurde, korki takie. Ponad godzinę jechałem, a miało to zająć chwilkę. <laughs> A przed chwilą byłem oglądać, co wam pokazałem, kanały. Jakieś świąteczne, ludzie mieli przebrania i sobie płynęli paddleboardami. To jest całkiem ciekawe. W ogóle te kanały tutaj to całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Nie wszyscy wiedzą w ogóle, że takie coś tutaj jest, także całkiem spoko. Ale to jest pozytywny klimat, no masakra. Ludzie chillują, tańczą, skatepark, jakieś takie, jak, jak na lodowisku jeżdżą na rolkach. No wychodź, także tutaj jest naprawdę pozytywnie. Dużo lepiej niż no, Santa Monica Pier, tam było tak, no fajna ta promenada, ale nie, nie taka wychilloutowana, to jest taki większy chillout, więcej zabawy mi się wydaje, albo tak trafiłem. Yy, idę się teraz przejść tą promenadą całą, bo tylko byłem, tak jak mówię, tutaj na tym początku, yy, gdzie jeżdżą na rolkach, jest też siłownia, yy, także teraz się przejdę, pójdę coś zjeść i to chyba będzie na tyle z tego miejsca. No chyba że jeszcze coś się trafi, to wam nagram, ale wydaje mi się, że to będzie końcówka, bo już jest po siedemnastej. Zanim coś zjem, zanim tu się przejdę, to będzie pewnie szósta, siódma, a muszę być przed ósmą na lotnisku, także nie za dużo czasu mi zostało. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Siemaneczko, siemaneczko, jestem już na lotnisku, mam samolot za dwie godziny. Ech, także się zbieram <laughs> i zaraz będę szedł na odprawę e, i security check. A podsumowując Los Angeles, to bardzo fajne miasto, przynajmniej niektóre jego części. E, I niektóre rzeczy polecam bardziej, niektóre mniej. Napis Hollywood i wycieczkę tam może mniej, ale na przykład Venice Beach i Obserwatorium to akurat bardzo polecam. E, tak samo ten tour po studiu Warner Bros. E, to chyba najlepsze punkty z tego wypadu. No, także to będzie chyba tyle. E, do zobaczenia w następnym odcinku. See ya!